Koleżanka Ewelina dla mnie zrobiła i nie tylko dla mnie.
Fajna.
Fantastyczna. Poświęciła tyle dni, żeby nam zrobić czapeczkę. Jedną czapeczkę robi się cały dzień. To jest pełne poświęcenie. Jakie to miłe, nie?
Bardzo.
Ktoś ci poświęca jeden dzień z życia.
Aż po prostu zabrakło mi słów.
Przepiękne.
Panie Andrzeju, jak tam dzisiaj nastrój?
Bardzo dobry nastrój, pogoda dopisuje.
Bardzo dobry. Góra wysoka.
Góra wysoka.
Damy radę.
Damy radę, nie ma tak źle.
<laughs> Idziemy dalej.
Trening był, idziemy dalej, tak jest.
Ostatnie sprawdzenie trasy na telefonie, żeby się nie zgubić. Tak. Cześć, cześć, cześć. Korona Gór Polski. Kolejny szczyt Lackowa. 997 metrów nad poziomem morza. Potocznie zwana Górą Policyjną, właśnie ze względu na wysokość. Beskid Niski, praktycznie granica polsko-słowacka.
I start. Godzina tam 10:30. Po chyba pięciogodzinnej podróży dojechaliśmy. Trochę błoto, ale za to ciepło. Słoneczko przygrzewa.
Tu właśnie przypadkiem.
Przypadkiem spotykam pierwszego turystę, który również zdobywa ten szczyt. Panie kolego, gdzie pan idzie?
Przed siebie.
Przed siebie w siną dal.
Odnaleźć spokój duszy. Przemyśleć.
Dlatego przyjechał pan w góry.
Przywieźli mnie, panie, ja sam nie jeżdżę tak daleko. Ja mam ludzi od tego.
No cóż, pozazdrościć, pozazdrościć, pozazdrościć. Basia, Basia, czekaj, czekaj, Barbara.
Co tam?
Powiedz mi jeszcze, jak ci się rozpoczął tutaj dzisiaj szlak?
O, dobrze, idziemy w górę serca.
W górę serca.
Tak.
Czujesz jakieś zmęczenie?
A gdzie tam?
Ale już mamy kilometr za sobą.
Ja mogę fruwać.
Barbaro, dlaczego się rozebrałaś i dlaczego nie ściągnęłaś kolejnej warstwy?
Właśnie za chwilę będzie kolejna warstwa.
Jest!
Proszę na bieżąco śledzić.
Dobrze.
Bo dzisiaj morsujemy.
No i wszystko na ten temat.
Morsujemy, bielizna jest.
Tak?
Najlepsza, jaką miałam w szafie.
Andrzeju, to powiedz, jaką my to górę dzisiaj zdobywamy?
Dzisiaj z PTTK Racibórz zdobywamy szczyt Lackowa 997, zwana inaczej policyjną górą w żargonie, bo 997 numer telefonu do policji.
Piękna nazwa góry, 997. Powiedz mi, trasa, jaka nas tu czeka?
No teraz ładnie pójdziemy drogą, potem taką przecinką w prawo i będziemy na szczycie. Tam samo wrócimy, żeby nie forsować się dzisiaj w tych Takiej nawierzchni śliskiej, głównym szlakiem, jakby się tam szło z tego, także.
Czas przejścia pewnie długo, długo, długi, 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 długi.
No ja myślę, że półtorej godzinki powinniśmy mieć to opanowane na szczycie i później półtora z powrotem, także 3 godzinki w sumie będziemy na miejscu.
Okej. To pędzimy do przodu.
Coś innego.
Coś innego dla odmiany. Tak jest, idziemy do przodu. Mijamy tutaj jakąś turystkę z żółtym plecakiem. Pani się nazywa?
Ahoj. Oj, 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 ja nie pamiętam.
Pani nie pamiętam.
Jak ja się tu znalazłam? Ja nie wiem, ale fajnie jest.
Fajnie jest?
Tak. Idziemy sobie?
Pewnie pani słyszała, na jaki szczyt idziemy.
No.
Dobra.
<laughs> Lackowa.
Nieważne. Nieważne. Lackowa jedna, Lackowa druga.
Tak.
Kto by tam zliczył te szczyty?
Tylko nie dzwońcie po policję.
Tylko nie dzwonimy po policję.
No.
Teraz tak patrzę do przodu i tu straszna góra się szykuje.
No.
Czyli nie na darmo ta nazwa. Góra policyjna, Lackowa. Jak wcześniej ja i też Andrzej mówił, ostre podejście. Będzie się działo.